Podczas drogi jaką... Podczas drogi powrotnej, jak jechaliśmy z Piotrkiem, e, między, między Jaksmanicami a Rożubowicami, natknęliśmy się na, na...
Jaksmanicami a Rożubowicami. Połowicami. Figurkę Pana Jezusa. W sumie to właściwie to krzyż z figurką Pana Jezusa. Bez jej ręki i tabliczkę, która jest PioDerem.
Tutaj nie ma jednej ręki, bo jak będziecie widzieć. I tabliczka, ja podejdę bliżej. Możecie sobie przeczytać. tysiąc osiemset dwudziesty siódmy rok. Podczas drugiej wojny światowej żołnierz obcej narodowości strzelił do krzyża. Odleciała ręka. Sprawca tego czynu po odejściu dwóch kilometrów zginął od kuli. Tutaj jest ręka, która odleciała. Tylko zastanawiam się, dlaczego tysiąc osiemset dwudziesty siódmy rok.
Może to, yy, może to rok, kiedy w tym, yy, może to rok, kiedy ta kapliczka powstała, w tysiąc osiemset dwudziestym siódmym.
Może być. Może być.
Odrestaurowana. No, tak, to jest na pewno rok, w którym powstała ta kapliczka.
Może być. Dobra, jedziemy dalej.